Gość Kalejdoskopu.
Gościem dnia w Polskim Radiu Rzeszów jest dzisiaj dr Jacek Rodzinka, Katedra Rynków Finansowych i Finansów Konsumenckich, Uniwersytet Rzeszowski. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry.
Parafrazując pewne znane słowa, co tam, panie, w gospodarce słychać? <laughs>
Panie redaktorze, to zależy, gdzie ucho przyłożyć. <laughs>
No to najpierw przyłóżmy je może do inflacji i PKB NBP prognozuje. To dobre prognozy. Jakie to są prognozy? Będzie nam lepiej w najbliższym roku?
Jak wieść gminna niesie, NBP ma najlepszych specjalistów co do prognozowania inflacji. I rzeczywiście, jeżeli chodzi o inflację, no to mamy dobre wieści. Inflacja zeszła już do celu inflacyjnego Narodowego Banku Polskiego. Ja przypomnę, że Bank Centralny Polski ustala te widełki inflacyjne, tak? Najlepsza inflacja dla Polski to jest plus 2,5%, plus minus 1%, czyli między 1,5 a 3,5%. No i już obecnie tą inflację mamy poniżej 3%, co oczywiście jest dobrą nowiną. Ja tylko przypomnę, że spadek inflacji nie oznacza, że ceny będą spadać. Spadek inflacji oznacza, że ceny będą rosnąć wolniej. I obecnie one rosną w tempie tak 2,8, 2,9, no 2,8 ostatni szybki odczyt inflacji. Myślę, że pod koniec tygodnia pojawią się już te dane zweryfikowane, ale one nie będą się znacząco różnić od tego, co było już podane. Także myślę, że idziemy tutaj w dobrą stronę. Ta inflacja sprzed 2-3 lat, która wynosiła tak, była dwucyfrowa, która była blisko 20%, która nas tak szokowała, że przy każdej wizycie w sklepie zauważaliśmy, że te ceny bardzo, bardzo mocno szły w górę. Teraz to się już uspokoiło i naprawdę wróciliśmy na dobrą ścieżkę, jeżeli chodzi o inflację.
Choć martwiące są te informacje o tym, że ceny nam nie spadną, czyli krótko mówiąc, w dwóch słowach jest dobrze, a w trzech słowach nie jest dobrze.
To znaczy, inflacja jest dobra dla gospodarki. To trzeba powiedzieć wprost. Mamy dwa zagadnienia z tym związane, deflację i inflację. Deflacja to jest wtedy, kiedy ceny spadają i dla gospodarki to nie jest dobra sytuacja. Najlepsza inflacja musi spełniać dwa kryteria. Po pierwsze, powinna być stabilna, a po drugie jeszcze lepiej, żeby była niska. A my obecnie mamy bardzo niską inflację, no i prognozujemy, że ona będzie w tych okolicach przez najbliższe miesiące, więc ta sytuacja naprawdę wróciła do normy.
Czyli ten wzrost gospodarczy w Polsce, który no jest, był dynamiczny, dalej zostanie utrzymany. Na to możemy liczyć.
No jeszcze 2 lata temu wzrost gospodarczy Polski to było 0,2%, więc to teraz wynosi on Tak naprawdę ile on wynosi, przekonamy się dzisiaj, bo dziś o godzinie 10 Główny Urząd Statystyczny poda nam wzrost gospodarczy za trzeci kwartał.
Tak.
Natomiast no, ponad 3%, jeżeli chodzi o wzrost gospodarczy w Polsce, to jest naprawdę, naprawdę bardzo dobry wynik i myślę, że będzie jeszcze lepiej, bo te prognozy na obecny kwartał, na trzeci kwartał mówią, że to będzie w okolicach 3,7 nawet. Więc no, myślę, że naprawdę jest się z czego cieszyć. Wysoki wzrost gospodarczy, niska inflacja. Naprawdę nasza gospodarka ma się tak bardzo dobrze, jeżeli chodzi o tego typu kryteria. No tutaj pewne obawy może budzić dług publiczny, który niestety już teraz <clears throat> w tym roku osiągnął 172 miliardy złotych, a jeszcze parę miesięcy oczywiście tych do zaraportowania będzie więcej. Także ten dług publiczny no niestety budzi po pierwsze wielkie, wielkie emocje, a po drugie również <clears throat> wielkie obawy, no bo dług publiczny Polski sięgnął już ponad 2 bilionów złotych. To, żeby Państwo tak to zobrazować, to jest ponad 2000 miliardów, bo tak do miliardów jeszcze potrafimy te zera liczyć, ja widzę to z doświadczenia. Także ponad 2000 miliardów złotych. W przeliczeniu na jedną osobę to jest około 60 tysięcy złotych na jednego Polaka przypada tego długu publicznego. No i to rzeczywiście nas niepokoi. To, co Państwo słyszycie w mediach, że tak, mamy ogromne, ogromne wydatki na zbrojenia. Tak, to jest jedna tylko strona tego medalu. Zdecydowanie więcej, o ponad 3 razy więcej wydajemy chociażby na pomoc społeczną, bo to jest ponad 17% PKB, gdzie, jak Państwo wiecie, na obronność wydajemy w okolicach 5% PKB. Także tutaj sytuacja naszego budżetu państwa budzi pewne obawy. No ale cóż, no, nasz budżet państwa ma to do siebie, że większość, około 80% wydatków to są wydatki sztywne, których zmienić nie można. I rządzący tego zrobić nie mogą, bo one często z automatu z roku na rok rosną. No i <clears throat> taką mamy sytuację i trzeba się będzie z tym zmierzyć. Niestety wydatki rosną zdecydowanie szybciej niż dochody, pomimo tego, że wzrost tych podatków jest spowodowany inflacją, wzrostem gospodarczym, to jednak te wydatki socjalne rosną o wiele szybciej.
Czy wobec takiej sytuacji i tych wszystkich danych, o których wspomniał pan doktor, obniżenie stóp procentowych o 0,25 punktu procentowego do poziomu 4,25, tak, Rady Polityki Pieniężnej, to był dobry ruch? Ten ruch pomoże nam, Kowalskim, ale także gospodarce?
Zdecydowanie tak. No, nam pomoże, znaczy przede wszystkim pomoże tym, którzy płacą kredyty, spłacają kredyty, bo im obniży to ratę, ale również obniży to inne raty kredytów. No jak pewnie Państwo wiecie, zdecydowana większość przedsiębiorstw finansuje swoją działalność z kredytu.
Więc im niższe stopy procentowe, tym koszt pozyskania pieniądza dla przedsiębiorstw jest niższy. A więc jeżeli przedsiębiorstwa będą mniej musiały płacić za zaciągane w bankach kredyty, to chętniej będą inwestować. I już widać w naszej gospodarce to ożywienie wynikające z inwestowania, ze spadku stóp procentowych, no bo dane za wrzesień, jeżeli chodzi o wzrost produkcji przemysłowej, bardzo mocno i to pozytywnie zaskoczyły ekonomistów. Ten wzrost był zdecydowanie wyższy niż w poprzednich miesiącach, więc to może świadczy o tym właśnie, że pomalutku na nasz rynek wchodzą inwestycje, te inwestycje zaczynają funkcjonować, no i też bardzo dobrze to rokuje na przyszłość.
No a kiedy wrócimy do takiego przeciętnego Kowalskiego, to nie możemy w naszej rozmowie pominąć wątku bonu ciepłowniczego. Czym dokładnie jest ten instrument i w jaki sposób on będzie mógł nam służyć w tych najbliższych miesiącach? No, ciągle mówimy o tym, że państwo bardzo dużo dopłaca do nas. Choć tego może mało czujemy, <laughs> ale dopłaca.
Mhm. Znaczy no
To kolejny taki instrument.
akurat bon ciepłowniczy jest tak skonstruowany, że on trafia do najuboższych, bo tam kryterium otrzymania pieniędzy z tego rozwiązania to jest po prostu kryterium dochodowe. I myślę, że no tak to powinno być kierowane, ta pomoc społeczna. Oczywiście tym najuboższym się należy, bo no wiadomo, że nie wszyscy tak dobrze radzą sobie w gospodarce rynkowej jak tak ci najlepsi. Więc bon ciepłowniczy trafia do osób, których po prostu nie stać na to, żeby płacić za swoje ciepło. No z tym, że trzeba pamiętać, że on trafia do osób, które korzystają z tak zwanego ciepła systemowego, czyli z tego ciepła, które przychodzi z zewnątrz, za które tak z jakiejś elektrociepłowni są, ich domy są ogrzewane ciepłą wodą czy ciepłą parą. Także tylko do tego typu osób ten instrument może trafić. Także nie zapomnijcie Państwo, jeżeli macie do tego prawo, złóżcie, bo to się naprawdę opłaca. O ile dobrze pamiętam, tam kryterium dochodowe jest 2800 na osobę w gospodarstwie domowym jednoosobowym, 2000 zł na osobę w wielorodzinnym, więc tak wystarczy sobie podzielić swoje dochody przez liczbę osób i wiadomo, czy nam się to należy, także warto skorzystać. No i w ogóle no, pomoc społeczna powinna trafiać do osób najuboższych, no bo jak sama nazwa wskazuje, tak, do tych najsłabszych, którzy nie dają sobie rady z różnych przyczyn, bo tu nie będziemy rozstrzygać, tak. Natomiast jeżeli nie mają dostępu do wysokiego dochodu, no to trzeba im po prostu pomagać, no bo Polska w tym roku wchodzi do elitarnego grona 20 największych gospodarek świata. Oczywiście z tego faktu dla nas nic nie wynika finansowego, natomiast to jest jedynie prestiż, no ale jednak to okazuje się, że jesteśmy jedną z 20 najbogatszych gospodarek świata, więc no kto bogatemu zabroni?
<laughs> No tak. O przedsiębiorcach chwilę jeszcze porozmawiajmy. Za kilkadziesiąt dni wchodzi w życie krajowy system e-faktur. Jak pan ocenia ten projekt? To krok w stronę nowoczesności czy dodatkowe źródło problemów dla przedsiębiorców?
No jak znam życie, <laughs> Jak obaj znamy i my wszyscy, to początki mogą być bardzo, bardzo trudne. No natomiast tutaj chodzi wszystko o to, żeby była jawność obrotu gospodarczego, żeby wszystkie transakcje były kontrolowane przez urzędy, żeby były możliwe do no dobrze, no skontrolowania, no trudno znaleźć tutaj inne słowo.
<laughs> Do sprawdzenia.
Rodzi to pewne problemy dla przedsiębiorców, ale ja też widzę inne problemy związane chociażby z obronnością, bo to będzie jedna wielka baza, która w jednym miejscu będzie trzymała najważniejsze dane finansowe wszystkich przedsiębiorstw. No i tutaj bardzo przestrzegam przed tym, żeby tak raz dobrze to zabezpieczyć, żeby nikt z zewnątrz nie miał do tego dostępu, no bo wyobraźmy sobie, że mamy firmę strategiczną i nagle za pomocą tak jednego kliknięcia można się dowiedzieć, kto jest dostawcą, kto jest odbiorcą i można bardzo łatwo przeciąć różnego rodzaju łańcuchy dostaw. Z punktu widzenia normalnego przedsiębiorcy, no różnie można tak podchodzić, no zwolennicy gotówki powiedzą wprost, tak, no to jest kolejne ograniczenie, to jest kolejne takie wychodzenie z cienia, tak, kolejne wręcz nawet utrata wolności, niektórzy mówią. Natomiast no, będzie to o tyle dobre, że dla państwa, dla urzędów, że myślę, że zwiększy to dochody podatkowe, że tak niejako na bieżąco fiskus będzie dokładnie wiedział, co, gdzie się dzieje, jakie transakcje są dokonywane, kto jakie dobra kupuje, jakie podatki ma zapłacić. Może to też wpłynąć na to, że zmniejszy się biurokracja, bo będziemy mniej wypełniać tych papierków. Natomiast no tak po owocach ich poznacie, zobaczymy na początku roku, czy i jakie będą problemy. No bo znając życie, rzeczywistość gospodarcza jest tak skomplikowana, że przewidzenie wszystkich wariantów, wszystkich możliwości w jednym algorytmie, w jednym programie na samym początku może nie być do końca możliwe.
Choć pociesza myśl, że Polak potrafi <laughs> wszystko. Panie doktorze, tematów mieliśmy zaplanowanych na dzisiaj więcej. Dziś niestety tu musimy postawić kropkę, ale do tej rozmowy na pewno jeszcze wrócimy niebawem. Bardzo dziękuję za odwiedzenie studia Polskiego Radia Rzeszów. Doktor Jacek Rodzinka, Katedra Rynków Finansowych i Finansów Konsumenckich Uniwersytetu Rzeszowskiego, był gościem dnia w Polskim Radiu Rzeszów. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
A ta rozmowa już niebawem będzie dostępna na naszej stronie w internecie radiorzeszow.pl.
Ogłoszenie nadawcy.
We're John Lindberg Trio from Sweden. We come all the way to Poland to play some rock and roll music for you. Are you ready for some rhythm? Yeah, let's do it, boys. 1, 2, 1, 2, 3, 4.
Muzyczny wieczór w Polskim Radiu Rzeszów. W piątek 14 listopada o godzinie 20 zapraszamy na retransmisję wyjątkowego koncertu John Lindberg Trio.